Witam wszystkie strzelce tutaj na kanale.
Witamy.
Witamy i zaczynamy od pani Agnieszki, która pyta, jakie ma zamiary wobec pani Tomasz w ciągu 3 miesięcy, co się między wami wydarzy. Więc zobaczymy, czy ma pozytywne, dobre zamiary wahadłem. Pan Tomasz jest 5 kwiecień 8-2, a pani Agnieszka 1 grudzień 8-3. Zobaczymy, czy są pozytywne zamiary wokół Was, a potem zobaczymy, co te 3 miesiące Wam przyniosą.
I wahadełko wskazało na tak.
No więc na pewno w najbliższych miesiącach pan Tomasz określi się bardziej ze swoimi zamiarami pozytywnymi. Zobaczymy,
Zobaczymy teraz, co w kartach żywiołów runicznych. Mamy 3 norny, sieć z nici życia.
Także na pewno powoli będziecie uplatać dla siebie, jak to się mówi, wasz związek, wianuszek, tak żebyście mogli ze sobą współgrać.
Wyrocznia karty runy to jest uraz, uziemienie, moc do manifestowania.
Więc tu jest pokazane, że nie trzeba bujać w obłokach, tylko twardo stąpać po ziemi w tej sytuacji.
Zobaczymy, co podpowiedzą nam wyrocznia zwierzęca. Mamy tutaj flaminga. Otwórz się na to, co pomiędzy.
Więc należałoby się otworzyć na to, co jest pomiędzy wami. Bardziej pójść na kompromis, dogadać się, bo tu jest pokazane, że brakuje wam dużo porozumienia. Zobaczymy, co w ciągu tych 3 miesięcy ważnego dla was się wydarzy, jakie on ma też zamiary. Bo na pewno ma pozytywne, bo widać, że wahadło tak wskazało, karty wyroczni.
Dobrze, więc tak, tu jest pokazane, że na pewno ta relacja będzie szła do przodu. Widać, że on dużo da z siebie oczarowania, zainteresowania. Na razie widać to na 2 lata, nie znaczy, że tylko 2 lata. Ale karty też pokazują, że ważne, żebyście się dogadali względem dzieci. Jakieś dzieci mają tu istotne znaczenie. Widać w kartach, że on będzie chciał się czuć troszkę bardziej doceniony. Pod względem charakteru możecie być dopasowani, on ma przewagę w tej relacji ze względów urodzeniowych. To wszystko, co mogę powiedzieć dla pani Agnieszki i w sprawie Tomasza. Dobrze. Teraz przejdziemy do kolejnego strzelca. Jest to pani, która nie podała imienia, ale podała według tej nazwy Miś Lili z datą urodzenia 23.11.81 zapytała się, czy zakocha się w najbliższych miesiącach. Pani podała również godzinę urodzenia, co też jest bardzo też istotne. 15:45 Szczecin. Więc zobaczymy, czy pani Miś Lili, taka nazwa, w komentarzu, czy pani się zakocha w najbliższych miesiącach. Zobaczymy, czy to będzie miłość.
Wahadło pokazało morze.
Więc zobaczymy, co stoi na przeszkodzie, więc nie jesteśmy pewni.
Zobaczymy żywioły runiczne, co dodam. Aett Freya, dom, wspólnota.
Więc macie możliwość, ma Pani taką możliwość, żeby stworzyć jakiś wspólny dom. Więc nie stoi nic na przeszkodzie.
Zobaczymy runę wyroczni runicznej. Mamy Kenas, uwaga, ogień wewnętrzny.
Więc też trzeba wewnątrz siebie pokonać te niepokoje, te takie urazy i wspominania niepotrzebnie jakichś rzeczy, które już nie mają znaczenia w Pani życiu, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, bo to przeszkadza mieć pozytywne myślenie.
A wyrocznia, karty zwierzęce. Co nam tu ciekawego podpowiedzą, zaraz zobaczymy. Mamy konika morskiego. Obserwuj i czekaj.
Więc trzeba czasem poobserwować, kto nas otacza i poczekać na to uczucie, bo czasami samo przyjdzie bez naszej ingerencji. I tutaj w tym przypadku też tak może być, tylko trzeba się nastawić na pozytywne myślenie. Pozytywne myślenie jest dla nas bardzo ważne.
Zobaczymy, co podpowie nam tarot. Boski tarot.
I tu jest pokazane, że na pewno dużo to zmieni na lepsze, a mężczyzna, którego pani pozna, to będzie osoba, którą tak naprawdę pani zna, tylko nie zwraca na niego pani uwagi. Tu jest pokazane, że kręci się wokół pracy, więc niekoniecznie musi z panią pracować, ale musi też przebywać w tych okolicach w tym czasie, kiedy pani jest w tych okolicach. Więc karty pokazują, że jest to możliwe, zakocha się pani w ciągu najbliższego pół roku. Jeśli pani by chciała szybciej, to trzeba zrobić takie oczyszczanie albo przyciąganie miłości i wtedy ma pani szansę na to, żeby zrobić to szybciej. To tyle, co mogę powiedzieć dla pani Miś Lili. Oczywiście takie rytuały też wykonujemy, więc można skorzystać ze strony albo zapytać, jak to zrobić, żeby sobie coś pomóc. Też mam takie filmy tutaj nagrane na YouTube. Dobrze, teraz przejdziemy do kolejnego strzelca. Jest to pani Renata. I pani Renata pyta, czy sprzeda działki do końca roku. Pani Renata urodziła się 28 listopada 1967 roku. Zobaczymy, co nam wskaże wahadło. Czy sprzeda pani działki do końca roku.
Wahadło wskazało na tak.
Więc jest taka możliwość i tak powinno się wydarzyć. Zobaczymy tutaj jeszcze w kartach runicznych,
Żywiołów. Mamy ogień, transformacja, siła napędowa.
więc będzie ta sprzedaż bardzo szybko.
Zobaczymy, co jeszcze podpowie wyrocznia runy. Mamy Thurisaz, ograniczona energia ochronna. Nieograniczona energia ochronna.
Więc na pewno też w dobrej cenie te działki będą do końca roku sprzedane.
Dobrze, i teraz patrzymy, co tutaj nam zwierzęca wyrocznia podpowie do wszystkiego. Mamy królik. To pomyślny czas.
Jest to dobry czas nawet, żeby to zrealizować i będzie to przynosiło dobre decyzje, dobre efekty, dobre pieniądze, więc warto to zrobić.
A podpowiedź z kart Tarota do tego, co jeszcze nam tu ciekawego dopowiedzą karty.
I tarot, jeśli chodzi o te działki, to tu jest pokazane, że na pewno pozwoli to spłacić wszelkie należności, załatwić sprawy urzędowe, tylko trzeba uważać, bo tutaj, żeby ktoś nie uwikłał Was w problemy, czyli starajcie się brać pod uwagę zawsze te pierwsze osoby, które będą chciały kupić. Inne osoby będą próbowały kupić, ale tak do końca nie będą chciały i będą Wam po prostu mieszać. Więc pierwszy kupiec jest najlepszy. To wszystko, co mogę powiedzieć dla pani Renaty na ten temat. I teraz mamy jeszcze strzelca pani Katarzyna. I pani Katarzyna pyta, czy sprzeda dom w tym roku. Pani Katarzyna urodziła się 16 grudnia 72 rocznik. Pani Katarzyna, czy sprzeda dom w tym roku? Zobaczymy, co wskaże nam wahadło, a potem zobaczymy, co dopowiedzą nam karty.
Wahadło wskazało na tak.
Więc też jest taka możliwość, że pani Kasia sprzeda ten dom w tym roku.
Zobaczymy teraz kartę żywiołów runicznych. Mamy tu Aet Odyna, siły natury, zmiany przychodzące z zewnątrz,
Więc ta decyzja jest też dobra, bo zmiany będą przychodzić z zewnątrz, ale są to silne zmiany i pozytywne, naturalne.
a runy z wyroczni runicznej mamy Ejchwas, wtajemniczenie, wyższy poziom świadomości.
Więc wchodzicie na taki wyższy poziom świadomości, więc też to pomoże, sprzedaż taka pomoże Wam zrealizować wszelkie wyższe plany.
Zobaczymy teraz, co tu nam wyrocznia kart zwierzęcych podpowie. Mamy tutaj jeleń. Obejmij przywództwo.
Czyli trzeba się w to mocno zaangażować i samemu na ten temat myśleć. Nie żeby inni pomagali.
I zobaczymy teraz, co dopowiedzą karty Tarota.
I tutaj jeśli chodzi o sprzedaż domu w tym roku, to w kartach jest pokazane, że należałoby zwrócić uwagę szczególnie na mężczyzn, którzy będą chcieli kupić. Będą to dobre osoby, pozytywni kupcy i widać, że będzie dwóch kupców na ten dom. Więc karty tu pokazują, że trzeba będzie wybrać, ale kogokolwiek pani wybierze, to będzie to właściwy wybór. Także wybór już należy tutaj do pani. To wszystko, co mogę powiedzieć dla pani Katarzyny. I tyle, co mogę dodać dla wszystkich strzelców. Dziękuję.